Z Ewangelii według świętego Łukasza. Kto przyjmuje to dziecko w moje imię, mnie przyjmuje. W czasach Jezusa dzieci nie były zbyt ważne, ponieważ panowała ogromna śmiertelność wśród młodych ludzi, ponieważ nie zawsze udawało się doprowadzić do dojrzałości swoje potomstwo, ponieważ dzieci posiadano także wiele ze względu na to, że one często zapadały na różne choroby, umierały także z wygłodzenia, no to nie traktowano tych dzieci zbyt poważnie, nie przywiązywano się do nich w przekonaniu, że łatwo można je stracić i że nie są ważne. W niebezpieczeństwie większy sens ma ratowanie dorosłego, który ma większe szanse na przeżycie, poza tym może sprowadzić na świat kolejne dzieci, niż ratowanie dziecka, które za wiele do społeczności nie wniesie. I oto Jezus, który dokonuje kolejnej wielkiej rewolucji, mówiąc: zwróćmy uwagę na najmniejszych i najsłabszych, wpierw zatroszczmy się o nich, zwróćmy uwagę na tych, którzy w naszych oczach do tej pory nic nie znaczyli i uznajmy, że ci, którzy do tej pory byli nikim, stają się wreszcie w świetle Ewangelii naszym największym priorytetem. Do zobaczenia jutro.